Przepraszam, ile kosztuje cały zestaw akwarium w przedziale od stu do stu dwudziestu litrów?
Właśnie zmieniam ceny na marcowe i w tym przedziale mamy do wyboru trzy, e, trzy pozycje. Jedno to jest zestaw LEDDY siedemdziesiąt pięć, gdzie w cenie sześćset dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy mamy akwarium, pokrywę z funkcją Day and Night, e, filtr i grzałkę, czyli jest to taki zestaw, powiedzmy, kompletny, ale warto dokupić jeszcze jakieś elementy. E, to, co może bardziej pasować, czyli zbiornik sto dwanaście litrów w zestawie Aqua for Family. Tutaj w cenie sześćset sześćdziesiąt dziewięć, czyli o trzydzieści złotych więcej. Mamy po pierwsze większy zbiornik, bo osiemdziesiąt, a nie siedemdziesiąt pięć jak tutaj. A do tego mamy wydajniejszy filtr, mamy dodatkowo podkładkę pod akwarium, siatkę i chyba termometr. Także no to jest bardziej kompletne, e, warto rozważyć. Natomiast jeżeli jesteś bardziej doświadczonym akwarystą, zapraszam obok. E, tu mamy do wyboru jeszcze Optiseta, który jest, e, występuje w trzech wersjach kolorystycznych, m, e, a także jest jedna wersja wyższa, e, o parę centymetrów. Taki oto zestaw, gdzie mamy akwarium, e, obudowę i oświetlenie, dwie świetlówki, kosztuje tysiąc trzydzieści dziewięć złotych, a do tego za sześćset dziewięć złotych możesz dobrać jeszcze szafkę. Jeżeli chodzi o filtrację i ogrzewanie w Optisecie, przygotowałem kilka opcji, zaraz Wam je pokażę. Oto moje propozycje. Turbofilter tysiąc pięćset, dostępny w cenie sto sześćdziesiąt dziewięć. Masz tutaj zarówno filtrację mechaniczną, jak i biologiczną. Do tego proponuję Ci grzałkę Platinum sto pięćdziesiąt, oczywiście z termostatem. Mm, Jest ona dostępna w cenie dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć lub, e, nieco bardziej profesjonalne, e, urządzenia, w tym wypadku Ultramax tysiąc pięćset za siedemset czterdzieści sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i grzałka, e, Ultra Heater nietłukąca, elektroniczna, e, w cenie sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mm, Także podsumowując, zestaw OptiSet, e, plus, e, e, fu-, turbofiltr i grzałka, to wychodzi nam zestaw za dwa tysiące czternaście złotych. Natomiast z Ultramaxem i, e, Ultra Heaterem to już będzie dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt pięć złotych. A, e, jeżeli już wybierzesz swój zestaw i będziesz się zastanawiać, które ryby do, wpuścić do tego akwarium, wejdź w link, który się pojawi gdzieś tu albo w komentarzu. Wówczas wyślemy Ci atlas ryb akwariowych i na pewno to ułatwi Ci wybór.